Posłuchajcie. Niewiele jeszcze możemy powiedzieć o tym nowym zjawisku, które się wydarza, o tej pandemii, która się rozprzestrzenia. Nie mamy szczepionki, nie mamy lekarstw. Nie wiem, jak to się dalej wszystko potoczy. Ale jedną rzecz możemy stwierdzić o koronawirusie już teraz z całą pewnością. Otóż wirus ten bardzo skutecznie przeciwdziała globalizacji. Globalizacji, czyli konceptowi, który tak naprawdę od ponad dekady nie miał jakichkolwiek głosów negatywnych wypowiadanych pod swoim adresem. Ta globalizacja była najbardziej cool na świecie. Kto by nie chciał, prawda, zabrać z sobą paszportu, czasem nawet dowodu osobistego i wyruszyć w podróż w nieznane, do najbardziej odległych zakątków świata, gdzie de facto czynnik ceny decydował, czy możemy pojechać w pewne miejsca wystarczająco daleko oddalone. Granice nie stanowiły problemu żadnego. Jedzenie. Możemy jeść owoce, warzywa, mięsa z całego świata, z najbardziej egzotycznych miejsc, gdzie jeszcze nasi dziadkowie nie mieli nawet możliwości zobaczyć, jak wygląda jakiś owoc kiwano albo jakikolwiek inny, <clears throat> sprowadzany z daleka w ramach wymiany handlowej. I spójrzcie na rynek pracy. Człowiek może urosnąć w maleńkiej miejscowości w Polsce, w wioseczce. Wziąć się, spakować, wziąć walizkę i jechać do jakiegoś państwa, w którym nie zna języka tubylców i poradzi sobie. Pójdzie szukać pracy, ktoś mu pokaże, że musi tutaj, prawda, pieczątki przybijać albo jakieś wieczka na margarynę nakładać na linii fabrycznej. Pokaże mu kasę, umówią się za ile. Napisze na kartce <laughs> cyframi, oby arabskimi. Dogadają się i tak człowiek rozpocznie życie z daleka od ojczyzny, gdzie powoli dostosuje się. <clears throat> Wyszkoli swój język, zdolności, rozezna się w terenie. Zacznie normalne życie. Takie samo jak wiódł w swojej psiej wólce. I w środek tego całego systemu <clears throat> zostaje, <clears throat> przepraszam, wchodzi koronawirus. Niczym laska dynamitu włożona w kopiec mrowiska. W momencie wybuchu następuje totalny paraliż. Bo okazuje się, że państwa nie są w stanie zapewnić sobie bezpiecznie zapewnić funkcjonowania na najbardziej bazowym, organicznym poziomie. Czyli na ten przykład okazuje się, że Włosi nie potrafią bez nacji, na przykład Polaków, poradzić sobie z osobami starszymi.
Zawsze były Polki chętnie mile widziane, te co pobardziej cierpliwe, do tego, żeby się opiekować starszymi ludźmi we Włoszech. Wyjeżdżają Polacy. Rynek włoski ma problem. W Anglii nie miał kto piec chleba. I było komu piec chleba. Młodzież angielska nie miała ochoty wstawać o 2:00 w nocy i jechać do piekarni. Za żadne pieniądze. Potrzebni byli Polacy. Polacy byli gotowi to zrobić. Teraz nie ma, Anglicy mają połowę imprezy o 2:00 w nocy, a nie, że oni będą szli chleb wyrabiać. Jakieś wyroby cukiernicze. Cały rynek zbioru owoców w różnych państwach Unii Europejskiej. Zawalony. Nie ma komu zbierać zbiorów. Nie ma komu zbierać warzyw, owoców w Niemczech, Belgii, Holandii. Nie ma. Zawaliło się. Państwo nie jest samo w stanie funkcjonować ze swoimi obywatelami. I jakby na nowo muszą się uczyć. Na nowo musi każde państwo odbudowywać te struktury w ramach takich najbardziej podstawowych zawodów. Po to, żeby być sobie w stanie, żeby sobie poradzić. Teraz mamy taką sytuację, jak wydarzyła się właśnie w Polsce i Wielkiej Brytanii. Czyli w Wielkiej Brytanii oni powiedzieli, że nie stajemy, prawda, wszystko trwa w najlepsze, prawda, chodzimy do pracy, tak jak dotychczas. Wykształcamy odporność stadną. Tak sobie wymyślili. No i teraz Polacy wystraszeni. Co tu teraz zrobić? Ale na szczęście rząd polski wystosował informację, że chętnie przyjmie wszystkich Polaków, prawda? Że przyjmie wszystkich Polaków, zaprasza ich gorąco do siebie, nawet wyczarteruje im specjalne loty, żeby mogli wrócić bezpiecznie do ojczyzny. No i czytam fora dyskusyjne, okazuje się, że podnosi się fala hejtu. Jakim prawem? Ludzie tak nie chcą. Z jakiej paki my mamy ponosić koszta za tych ludzi? Za te fasole po bretońsku, które tam tyle czasu siedziały? Teraz my ich zapraszamy do siebie. Przecież tak, jak przyjadą, to na dzień dobry jest kwarantanna, którą trzeba dopilnować. Służby już są zaangażowane policyjne do tego ponad miarę. Zważywszy, że przechodzą między podróż po kontynencie, jest bardzo duże ryzyko, że nawet jeżeli jeszcze nie są, to przyjadą zarażeni. Tak się roznosi koronawirus. Więc już będziemy musieli angażować intensywnie zasoby naszych medyków po to, żeby tych ludzi ratować. Społeczeństwo jest wściekłe. Spójrzmy na to od strony osób, które przyjeżdżają. Siedzą sobie w Anglii i nagle się okazuje, że myślą sobie, co tu się dzieje? Co to się stanęło? Przecież jeżeli wszyscy zachorujemy, jeżeli pozwolimy, żeby swobodnie wirus się rozprzestrzeniał, to skąd ja mam tę pewność, że to niepisane prawo, że dwoje ludzi, którzy wylądują na łożach w szpitalu i będą mieli do dyspozycji tylko jeden respirator, skąd ja mam pewność, że czynnik wieku będzie jedynym czynnikiem?
No powiedzmy, że leży 50-letni Polak z 60-letnim Anglikiem. I kto da gwarancję Polakowi tego, że angielski lekarz sobie nie pomyśli, a tu jest jeszcze, prawda, 60-letni jakiś dziadzio, prawda, jeszcze mu zostało kilka lat do emerytury, ale to jest dziadek jakiegoś naszego małego angielskiego dziecka. Prawda? My go znamy. To jest swój człowiek. Jeszcze odda głosy na właściwą partię, prawda? Jeszcze coś z niego będzie. Pewnie stare pokolenie, uprzejmy dla młodych ludzi. No jak tam się oni tam znają. A tutaj Polak, nie wiadomo skąd, nie wiadomo, czym się zajmuje, skąd przyszedł, nie wiadomo, gdzie za tydzień będzie mieszkał. Nie wiadomo. Ludzie się boją. Jest to naturalny odruch, bo okazuje się, że gdzieś ten rasizm głęboko zawoalowany, który absolutnie nie miał prawa wydobyć się przed kamerami, on tam gdzieś istnieje. Zresztą sami pewnie myślelibyśmy w ten sposób. Okazuje się, że teraz jest ruch Ukraińców w kierunku swojego kraju. Odcięły się zasoby finansowe, czynsz w Polsce droższy niż na Ukrainie i żadnej gwarancji, że kiedy przyjdzie do ratowania życia, czy nasz obciążony system opieki zdrowotnej będzie ratował Ukraińców. Dlatego wracają do siebie. Rozpoczyna się proces hermetyzacji, separacji państw. Coś dokładnie zgoła innego niż proces globalizacji. Wszyscy się zamykają w swoich państwach i to idzie dalej. Ludzie się zamykają w swoich miastach, w jakichś terenach, ośrodkach, województwach. Ludzie się zamykają w swoich domach. Ludzie się separują od siebie ze strachu. Każda strona ma rację. Jak to rozsądzić? No ja osobiście uważam, że postąpiono słusznie. Nie zgadzam się z głosami krytyki. Dlatego, że trzeba na to spojrzeć szerzej. Trzeba na to spojrzeć długofalowo, długoterminowo. Koronawirus zuboży wszystkie społeczeństwa. I nie tylko na poziomie ekonomicznym, gospodarczym. Zuboży je na wszystkich możliwych poziomach. Łącznie ze społecznym, kulturalnym. I jeżeli, ja mam nadzieję wszyscy, że w którymś momencie się to cofnie, będzie potrzeba odbudować to wszystko. Postawić od zera. I wtedy zobaczycie, że nie wróci natychmiast wszystko do starych norm. Wciąż świat będzie nieufny, świat pozostanie zamknięty. Ten proces, on pozostanie w naszych głowach. I te wszystkie ręce Polaków będą potrzebne do tego, żeby to polskie społeczeństwo odbudować. Wydaje mi się, że tak się na to patrzy, że w ten sposób ludzie myślą. Że po prostu nie można już dłużej myśleć w ten sposób, że to są oni Polacy, a to jesteśmy my Polacy. Prawda? Że to jest ten Polak z Chicago, prawda? To jest ten Polak z Anglii, to jest ten Polak z Holandii, z Niemiec. Nie, no wszyscy jesteśmy Polakami. Wszyscy jedziemy na tym samym wózku i mamy przerąbane. Mamy przerąbane. I właśnie Taki sposób myślenia ma szansę podyktować nie tylko późniejsze wstanie z kolan, po tym, kiedy koronawirus, wszyscy mam nadzieję, odejdzie. Co nie wiadomo, kiedy się wydarzy. Czy za miesiąc, czy za 3 miesiące, czy za rok, czy za lata. Nie wiemy tego. Patrząc na to, jak jesteśmy zorganizowani. Ale dokładnie ten sposób myślenia i taka organizacja ma szansę przyczynić się do tego, żebyśmy skutecznie walczyli z koronawirusem. Żebyśmy byli w stanie się przeciwstawić. Myślenie jednościowe, prawda? Dbanie o siebie nawzajem. Coś, co ginęło. Ginęło. Otaczaliśmy się małą grupką przyjaciół zaufanych. Szukaliśmy sobie osoby, która idealnie pasuje temperamentem do nas i ta osoba była dla nas ważniejsza, a cała reszta społeczeństwa, jak to, no, tak, mamy tak w zwyczaju, no to się wykształciło historycznie i to jest wytłumaczalne. No. Nie chcę tego ganić w tej chwili. Jestem daleki od tego, ale mamy tendencję do oceniania ludzi. I z tym również trzeba walczyć. Wszyscy jedziemy na tym samym wózku. Należy osobom, które się, uważam, nienawidziło w społeczeństwie, jakimś grupom społecznym, starszym ludziom. Tyle się hejtowało starszych ludzi. Na chwilę trzeba zawiesić broń, na chwilę trzeba przystanąć. Wszyscy od siebie zależymy. Koronawirus połączył nas wewnątrz społeczności, której się trzymamy. Znaczy, jeżeli władze mówią, że Polacy, wszyscy Polacy są sproszeni do Polski, to w tej Polsce musimy zdać sobie sprawę, że każdy jest w tej samej drużynie co my. I musimy o siebie nawzajem dbać. Musimy być z jednej strony wyrozumiali, a z drugiej strony chętni wyłożyć naszą pracę, czas, pieniądze w taki sposób, żeby pomagać. Wydaje mi się, że ten reprezentowanie tego sposobu myślenia przyczyni się do tego, że kiedy po koronawirusie będzie się tworzył nowy układ sił, to niektóre państwa staną się ważniejsze niż inne. Właśnie przez sposób, w jaki sobie poradziły z tym niebezpieczeństwem. Przez sposób myślenia, jaki reprezentowały. I uważam, że jest to absolutnie naturalne, że Polacy na nowo się zwołują razem, tak jak każde inne państwo. Prawda? Mamy kiepską służbę zdrowia? Mamy kiepską, ale wciąż to jest nasza służba zdrowia. Wydaje mi się, że dobrze byłoby, żebyśmy wszyscy w ten sposób myśleli. Zachęcam wszystkich do dalszych przemyśleń. Gorąco dziękuję za posłuch. Jeszcze się odezwę.